Witajcie serdecznie, fani fantastycznych światów. Z ogromną radością chciałbym zwrócić waszą uwagę na mój pierwszy oficjalnie wydany scenariusz, którego przeprowadzenie zapewni wam i waszym graczom rozrywkę na długi wieczór. Przez Bramy Śmierci to przygoda wprowadzająca w świat wiecznego cesarstwa Eterii, gdzie armie ciemności ścierają się ze skłóconymi siłami rozbitego sojuszu. W świecie pełnym skrytych podszeptów demonów czwórka bohaterów musi wykonać zadanie od przełożonego z zakonu Mortusa, boga śmierci. Więcej fabuły nie będę zdradzał, ale wiadomo, że łatwo im nie będzie. Do polecenia dla osób, które szukają świata dark fantasy i chcą wejść w gry fabularne, więc możecie zaprosić swoich znajomych, żeby w końcu zagrali z wami w te RPG. Możliwe, że niektórzy pamiętają poprzednią wersję tej historii, która jest do znalezienia gdzieś w odmętach internetu. Teraz została odświeżona graficznie, udoskonalona, przełożona na nowy świat oraz moją nową mechanikę Blood&Bones. W tym scenariuszu zetkniecie się z nią po raz pierwszy. Jej poprzednie próbne wersje oraz rozwój mogliście obserwować na przeróżnych moich sesjach, ale nadszedł czas, żeby oddać ją w wasze ręce. Wewnątrz scenariusza znajdziecie kod QR, o właśnie ten, dzięki któremu pobierzecie jej bezpłatną podstawową wersję. Jeśli coś by się w niej zmieniło, to także pod tym kodem zawsze znajdziecie jej najnowszą aktualizację. Pozwoli ona szybko wprowadzić graczy w zasady i przeprowadzić przez Bramy Śmierci. Jej pełna wersja będzie opublikowana w przyszłości, ale na ten moment nie jest niezbędna do przeprowadzenia tego scenariusza. W środku są także cztery gotowe postaci, które zostały stworzone dawno temu przez moich graczy, więc możecie sięgnąć po wybory swoich ulubieńców. Dawno, dawno temu Słowik wcielił się w niezbyt ogarniętego, choć bardzo silnego, garbatego i brzydko pachnącego grabarza Wilhelma. To sympatyczny i skromny człowiek, zupełnie jak Słowik. Nikos zagrał ambitnym akolitą Mortusa, wcielając się niemal w lidera tego zespołu. Luther to nieustępliwy człowiek o sercu przepełnionym wiarą, choć za dużo jeszcze nie potrafi. Karol bardzo chciał zagrać elfem, więc przedstawiamy Gardana, wygnańca z elfiego królestwa. Postać idealna, jeśli chcecie wcielić się w mruka indywidualistę traktującego wszystkich na dystans, szczególnie wrogów. Kariera Koziego w RPG to seria niziołków. Jednym z nich był właśnie Edzio, bardzo samodzielny, chodzący własnymi ścieżkami specjalista od przetrwania. Szczególnie gdy zagrożeniem są nieumarli. Karty postaci, wstępne historie oraz pomoc dla graczy są dostępne w scenariuszu. Znajdziecie tam także odnośnik do ich elektronicznych wersji, bardziej przyjaznych dla domowych drukarek. Przez Bramy Śmierci są już dostępne w moim sklepie. Mój pierwszy oficjalnie wydany, porządnie przygotowany scenariusz. Życzę dobrej zabawy. Cześć!